Chodzi o temperaturę, ale miejmy nadzieję, że to będzie ostatni taki gorąc.
Miejmy nadzieję. Ciągle jeszcze ciesząc się w miarę chłodną nocą, idziemy ku niej.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
W takim razie do zobaczenia. Spokojnej nocy.
Gościem Agaty Adamek będzie Bartosz Arłukowicz. 1 na 1 jutro o 7:30.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat. Rozwiń skrzydła. Pokaż pazur. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Jest żubr, to i mordka się cieszy. Sprawdź, jak żubr wspiera zagrożone gatunki.
Misja 100% wyboru. W Carrefourze mamy ponad 550 rodzajów piwa. Dla fanów piwa z charakterem piwo tyskie w promocji 2 + 1 za grosz. Dla fanów klasyki piwo Warka Classic w promocji 2 + 1 za grosz. A do tego piwo czeskie Żatecki w promocji 2 + 1 za grosz. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Odkryj Somersby Light. Light. Aż 30% mniej kalorii i 100% smaku. Teraz nowość. Somersby Light Blueberry and Lemon. Light i takie pyszne. Spróbuj.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od środy w Kauflandzie piwo Tyskie tylko złoty 94 za butelkę przy zakupie 10 z Kaufland Card, a piwo Żywiec jedynie 2,99 za puszkę przy zakupie czteropaka. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kasztelan? Kasztelan jasne pełne. Kasztelan niepasteryzowane. Ja mam dla gości co najlepsze. Szlachetne, jasne, pełne. A ja mam z przyjemnością związane. W smaku łagodne, niepasteryzowane. Chodź waś na moją biesiadę, chodź waś na moją sielankę. Z Sierpca? Z Sierpca. Kasztelan pysznie się różni. Pysznie. Racz waść wpaść.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważni ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję. Warka. Zrzuć zbroję.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i najgorętsze grillowe okazje na piwa. Do środy. Piwo Żubr jasne pełne 500 ml, 2,49 za puszkę przy zakupie 12. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Krzysiu, ty to zawsze zdążysz.
Bo to najszybsza podkładka pod piwo.
No, trochę kosztowała.
A jak? Bycie na ty. Nie ma ceny.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki to najlepszy chmiel na świecie. Dbają tu o każdą szyszkę.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki. Najlepszy w smaku.
Łap lato z nowymi smakami. Łap chwilę. Lech.
Masz coś na zgagę, Alu?
Nie Alu, tylko Alugastrin, kochanie.
Alugastrin?
Nie tylko szybko usuwa zgagę, ale też osłania żołądek przed podrażnieniami. Działa podwójnie.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
A na silną zgagę weź nowy esomeprazol Alugastrin. Hamuje wydzielanie kwasu aż o 90%. Esomeprazol Alugastrin. Najsilniejszy lek na zgagę.
Super ceny Aldi. O, w tym tygodniu kawa rozpuszczalna Jacobs tylko 29,99 przy zakupie dwóch sztuk. Jaja tylko 9,99 przy zakupie dwóch opakowań. No i polskie ogórki gruntowe lub pomidory malinowe tylko 4,99 za kilogram. Takie ceny to ja lubię.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
Ej, Radziu, ja tu się normalnie czuję jak w jakimś owocowym sadzie.
Co w sadzie?
Radziu, no mamy tyle smaków do wyboru. Mirabella, gruchna, jabłko z trawą żubrową i wszystkie pycha. Prawdziwie długo leżakowana łomżunia i owocowy smak. To teraz mirabellę sobie szczelę.
No dobra, to ja walnę kruchę.
Łomża owocowa, a po imbirową skocz do Żabki.
W TVN24 zapraszamy teraz na prognozę pogody, którą zaczynamy od sytuacji nad Europą. Nad środkową częścią kontynentu, ale także na zachodzie mamy teraz potężny wyż, który sprawia, że w naszej części Europy jest sucho i gorąco. Tymczasem fronty atmosferyczne i niże są daleko na północy, na przykład nad Skandynawią, ale także na zachodzie, nad Wielką Brytanią i Irlandią. Przelotne opady deszczu związane z frontami synoptycy zapowiadają także daleko na wschodzie, nad Rosją. Tymczasem w centralnej części kontynentu będzie sucho, pogodnie i coraz goręcej, bo wspomniane wcześniej wyże będą sprowadzać do nas gorące afrykańskie powietrze. To oznacza, że temperatura w nadchodzących dniach znacznie przekroczy 30 stopni. W strefie tej upalnej pogody będzie wiele innych krajów Europy Środkowej, Zachodniej i Południowej, a chłodniejsze masy powietrza będą docierać jedynie do północnej Skandynawii oraz do północnej Rosji i tam na termometrach będzie kilkanaście stopni. Tyle o sytuacji w Europie, a teraz dokładna prognoza dla naszego kraju. W środę w całej Polsce będzie pogodniej, bez opadów. Niewielkie zachmurzenie synoptycy przewidują jedynie na północy kraju, ale nigdzie nie będzie padać. Ma być gorąco i upalnie. Najwyższa temperatura do 31 stopni będzie na zachodzie oraz na południu kraju. W centrum, w Warszawie oraz w Łodzi ma być 30 stopni, natomiast w Gdańsku i w Suwałkach 25 stopni. Wiatr z południowego wschodu będzie słaby lub umiarkowany, a ciśnienie stabilne. W stolicy na barometrach 1008 hektopaskali. Tyle o środzie, a teraz przewidywania na kolejne dni. W czwartek oraz piątek spodziewamy się kulminacji upałów. Najwyższa temperatura sięgająca 35 stopni będzie na Dolnym Śląsku, ale także w innych regionach ma być gorąco lub upalnie. W Warszawie będą 32-33 stopnie, a na Warmii i Mazurach 26-28 stopni. W tych dniach we wszystkich regionach naszego kraju będzie pogodnie, słonecznie, sucho i bez opadów. Upalna pogoda utrzyma się do soboty.
Stworzyliśmy serwis TVN24+, w którym znajdą Państwo pogłębione treści przygotowywane przez nasz zespół. Wierzymy, że zawsze jest coś do dodania.
Serwis TVN24+. Dostępny już teraz.
Wspólnie z marką Crivit stworzyłam kolekcję sportową dla kobiet, które lubią działać po swojemu. Bo kiedy ćwiczę, chcę wyglądać dobrze i czuć się swobodnie. Trenuję w swoim tempie. Bez presji, bez porównań. Znajdź własną drogę, bo aktywność to wybór. Czas na twój ruch.
Kiedy wlatuje tropikalny klimat. Rozwiń skrzydła. Poczuj egzotykę. Captain Jack, rozwiń skrzydła imprezy.
Misja 100% wyboru. W Carrefourze mamy ponad 550 rodzajów piwa. Dla fanów piwa z charakterem piwo tyskie w promocji 2+1 za grosz. Dla fanów klasyki piwo Warka Classic w promocji 2+1 za grosz. A do tego piwo czeskie Żatecki w promocji 2+1 za grosz. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Trudniej ci się ruszyć? Weź kolagen 11 000+, który zawiera składniki pomagające Twoim stawom i aż 11 000 mg kolagenu Peptan. Rusz przed siebie i nie daj się zatrzymać. Kolagen 11 000+ od Doppelherz.
Wszystko, co najlepsze, zaczyna się od ciekawości? Prawdopodobnie.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od środy w Kauflandzie piwo Tyskie tylko złoty 94 za butelkę przy zakupie 10 z Kaufland Card. A piwo Żywiec jedynie 2,99 za puszkę przy zakupie czteropaka. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
W świecie, w którym jeden rycerz.
Zaraz, zaraz. Jaki jeden? Przecież ze szwagrem jestem i sąsiadem.
W świecie, w którym trzech sprawdzonych w walce.
Przepraszam, drobna korekta. Sprawdzonych w warce.
Coś bardzo poważni ci narratorzy ostatnio.
Wśród swoich jesteś, chłopie. Zluzuj zbroję. Warka. Zrzuć zbroję.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i najgorętsze grillowe okazje na piwa. Do środy. Piwo Żubr jasne pełne 500 ml, 2,49 za puszkę przy zakupie 12. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka.
Odwagę to miałeś, jak nosiłeś naszywkę z ulubionym zespołem. Mogłeś za to dostać niezły
łomot. U nas też można było go dostać, ale w gierki. Chcesz spróbować?
Wolałem coś z mojego pokolenia.
Ja mam coś dla każdego.
Brać Harnasia! Panocki! Trzymajcie się! Harnasia brać, bo można wygrać piwo albo czteropak! Harnasia brać!
Jest żubr, to i mordka się cieszy. Sprawdź, jak żubr wspiera zagrożone gatunki.
Dobra, moi mili. Każdy wie, co robić. Marta?
Kieruję akcję prosto do celu.
Marek! Staję na wysokości zadania. Kasia!
Cały czas na pomocy.
I gramy u siebie, więc jak będzie?
Uprzejmie będzie! Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Tu pomagają, uprzejmie mają.
Bo jak życzliwie, uprzejmie i tanio, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu. Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie
Żywiec. Chce się ży.
Ej, Radziu, ja tu się normalnie czuję jak w jakimś owocowym sadzie.
Co w sadzie?
Radziu, no mamy tyle smaków do wyboru. Mirabella, gruchna, jabłko z trawą żubrową i wszystkie pycha. Prawdziwie długo leżakowana łomżunia i owocowy smak. To teraz Mirabellę sobie szczelę.
No dobra!